Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dwa znaki zostały tylko. Strzelec <laughs> najpierw i ryby jeszcze zostały. I powiem Wam, że witam Was w sobotę. Długi weekend już rozpoczął się od wczoraj. I ja zapomniałam, jakby nie dojrzałam, że jeszcze dwa znaki zostały, kochani moi. I myślę, matko kochana, coś nie tak, coś nie tak. No i patrzę, tutaj ta saszeteczka leży, myślę, dlaczegoż ona tutaj leży? A no i właśnie. Kochani, szanowni moi Państwo, także dwa znaki. Bardzo lubię to małe takie mikrowydarzenie w mojej pracy, kiedy kręcę teraz czytania i nie robię teraz tego, nie staram się wszystkiego zrobić w jeden dzień, tylko tak rozkładam, tak? Na części pierwsze. Dzisiaj już w sweterku tym, kochani moi, to ten kolor, jeszcze raz powtarzam, teraz bardzo mocno się zmienia. Bardzo, ale w czasie weekendu długiego na pewno mi się nie uda, ale chciałabym nakręcić Wam film o tym kolorze. Także należy go się po prostu spodziewać w miarę szybko, bo to bardzo ciekawe, bardzo duży przełom też czegoś takiego. No wąsiki widać, no ale cóż. Ale czyż nie jest piękna? Dobrze, kochani moi, strzelce, czytania do wydarzeń zanim się wydarzą. Czytanie, które miały się w tym miesiącu nie wydarzyć. Miałam przeczytać tylko, zrobić tylko kolektywne to czytanie, tak, na ten czas, dlatego że one teraz wszystkie, mam wrażenie, że są bardzo do siebie podobne. Nie ma takich sprzeczności. Wręcz są tak podobne, że nie ma sprzeczności, a różnice są tylko niuansowe, bardzo delikatne. I to już od kilku miesięcy tak jest, kiedy weszła energia tak jakby dla ludzi, która układa się w nauce kreacji wydarzeń, zauważenia, badania siebie, jak kreują się wydarzenia z poziomu intencji naszego, tak? Czyli ktoś powie nie wiadomo z czego, tak? Dobrze. Także karta przewodnik. Projekcje. Zobaczmy, kochani moi. Co odchodzi do... Nie, wyciągam ostatnią kartę spod spodu, czyli co to znaczy? To znaczy, że jest to pytanie, dlaczego doświadczacie strzelce i będziecie doświadczać, ale już jest listopad, tego wszystkiego, co się teraz dzieje w waszym życiu. Jaka to jest energia? Co odchodzi do przeszłości? Ponieważ zawsze coś odchodzi do przeszłości.
Co w tym miesiącu będzie odchodziło do przeszłości, tak? To jest taka karta, ja to nazywam troszeczkę taką marcheweczką, tak? O. Chyba możemy się troszeczkę w górę przesunąć. Sprawdzę tylko, kochani moi. Tak, oczywiście. Wyciągnijmy też kartę. A, wyciągnęliśmy już, tak? Tą, którą odchodzi do przeszłości coś, tak? Ewidentnie czas na wyjście, na pokazanie się, ewidentnie zamknięcie, jakoś bycie w swoim świecie odchodzi do przeszłości. No zobaczymy, co tutaj w jakiś sposób przyjdzie, tak? W jakim kierunku te energie listopadowe będą was, już was popychają, układają. As kielichowy odwrócony. Co przeszkadza w tym miesiącu? Rycerz buławowy. Co pomaga? Punkt wyjścia wasz, ta energia wyjścia, energia, która, to jesteście wy, tak, na ten czas. Te energie wybijają bardziej z całości waszego oceanu, jakim jesteście, tak? A tutaj jest energia teraz, która tak jakby też wybudza się w tym wszystkim, tak? Czyli są to wszystkie oczekiwania względem nawet nie marzeń, tak? Tylko tego, co chciałoby się zobaczyć, co chciałoby się osiągnąć, czego chciałoby się dotknąć, jak coś powinno się wydarzyć, jak powinno się zadziać. Czas już wyjść. Jednocześnie rycerz buławowy mówi o tym, nie myślcie za daleko, nie planujcie za daleko, tak? Nie planujcie, nie starajcie się, bo tutaj jest ewidentnie taka energia, która może mówić, żeby nie przedobrzyć z leczeniem, tak? Że coś się ma naprawić, ułożyć, ale jeszcze z energią rydwanu odwróconego. A cóż to oznacza ten rydwan odwrócony w waszym tutaj czytaniu? Że jeszcze jest przyhamowanie, że jeszcze nie ma pełnego rozbiegu, że jeszcze są takie szykowanie się, wyjście, przytrzymanie, idzie coś troszeczkę wolniej, tak? Jeszcze zanim na wielkie wody wypłyniecie, czy wybiegniecie na wielkie przestrzenie, to trzeba tutaj trzymać się drogi przez teren zabudowany, chciałoby się rzec, tak? O. I tutaj zalecana jest, zobaczmy teraz kartę, nad czym powinniście zachować czujność, tak? Wobec czego, jak i w ogóle, co tutaj nam wyjdzie. Na inne zupełnie warunki, na warunki wam znane, czyli czas wyjść jest z jakiejś strefy, kiedyś się mówiło strefa komfortu, ale teraz tak jakbym powiedziała jeszcze, że to jest tak jakby wyjście i poznanie troszeczkę innego stanu bycia. Rycerz buławowy mówi o tym, że gdzieś, ja mówię, to jest taki Małysz, on trenuje, ćwiczy zanim i w pełnej formie jest dopiero w pewnym momencie. Tutaj chodzi, że zanim nie przećwiczycie, nie obejrzycie. I zobaczcie, mak odwrócony. Mak odwrócony to jest pokazanie swoich umiejętności, sprawdzenie się na jakimś po prostu tak zwanym poziomu i odnalezienie tego, co wam brakuje. A ewidentnie tutaj jest pokazanie się, wyjście, liczenie się z pewną Znalezienie, tak, jeżeli nie wyjdziecie tak jakby w pewnych opcjach, nie zaczniecie pokazywać się, to wasze oczekiwanie i to, jak pewne rzeczy widzicie, a tym, jak to robicie, tak? Czyli trzeba, jak jesteście widziani przez innych, jak wy widzicie świat, tak? Ta dwójeczka kielichów jest bardzo głębokim procesem w środku, jest bardzo głębokim ułożeniem się w czymś takim, w przyjęciu jakiegoś, nie wiem, przekonania, jakiegoś programu rodowego, wszystkiego tego, co działa na was jak hipnoza, samohipnoza nawet wręcz można by powiedzieć. I wy musicie zobaczyć, inaczej można by mówić jeszcze tak, zobaczyć, co i na co jesteście podatni. Tak jakby musicie siebie przygotować jako materiał taki do wyjścia. I tutaj trzeba jakby, nie wiem, tak jak przed maratonem, to się ćwiczy, prawda? Sprawdza się pewne możliwości. To jest ten czas w różnych sytuacjach, który będzie mówił, że nic do końca tak jakby się nie rozegra, nie ułoży, tak? Przyhamuje, ale jednocześnie wszystko będzie do czegoś przygotowywało, więc trzeba mieć baczność na wszystko, na oglądanie wszystkiego, wszystkich plusów, wszystkich minusów, tak? Wyjście też na to i przyjrzenie się też temu wszystkiemu, co was blokuje w tej opcji, kiedy wy znacie teren. Bo czas wyjść na teren, który jest dla was tak jakby nieznany. Co jest tak naprawdę wasze, w czym wy się odnajdziecie. Zobaczmy wasze wyjście do świata. Trójeczka monet. A no właśnie. Świat do was. Na pewno już bardzo dużo z tego świata zewnętrznego, ludzi, spraw. Tutaj jakby przyjdzie też, będziecie mieli do czynienia z tak jakby z tym wszystkim, że ktoś coś, czy tematy, czy ludzie zupełnie jakby z innej bajki przyjdą, tak? Zupełnie nie wiadomo, czego się pewne sprawy mają jakby dotyczyć, tak? O, ludzie też po zmianie jakiejś, po przemianie. Śmierć odwrócona, jeśli chodzi tak zwanie o ludzi, o to wszystko, tak jakby co tutaj może was dotyczyć, to jest ta energia, która mówi, że ludzie, którzy już zweryfikowali się tak zwanie w swoim życiu, ale też na minusie, gdyby było, to ci, którzy się nie zweryfikowali, którzy nie są tym, kim są zawsze, tylko kimś, kto w różnych okolicznościach jest kimś innym, tak? Czyli pewna różnorodność. Ogólnie można by powiedzieć, że jest to też czas taki, czas na ludzi, których widzicie, że o, przed chwilą było tak, a teraz jest już inaczej. No to jak w końcu jest, tak? Będziecie chcieli albo musieli nauczyć się, raczej bym powiedziała, sami zweryfikować, jak ten człowiek w różnych sytuacjach do was podchodzi, jak wy determinujecie świat zewnętrzny, też różne sprawy, które za chwilę już mogą wyglądać zupełnie inaczej, tak? O. Czy też człowiek może być za chwilę, w jednej chwili taki, drugi taki, tak? Zmienność jakaś.
Natomiast dlaczego to wszystko będzie się działo takie cholera wie co, można by powiedzieć? Dlatego, że główną energią jest as kielichów odwrócony. Czyli musicie się sprawdzić w tym świecie, kiedy konfrontujecie się z nie do końca fajnymi emocjami i uczuciami, tak? I tutaj przejść na jakąś inną opcję, zobaczmy. Czwóreczka monet odwrócona. Działać i funkcjonować w sytuacjach, kiedy trochę coś was wytrąci. Kiedy jesteście zdezorientowani też, tak? I dużo energii zdezorientowania innych. Natomiast wy jesteście już w pewien sposób tak zwanie tutaj ukształtowani, bo macie się ukształtować do świata zewnętrznego, tak? Mhm. I nastąpi jakiegoś, ja bym powiedziała, że tu będzie czeka was w sytuacjach, w wydarzeniach w tym miesiącu, czeka was jakby, i weźmy to w nawiasik, sprawdzian taki. Zawsze mówiłam o tym, że ludzie czy przepracują karmę, czy przejdą jakiś wyższy level, czy mają przejść jakiś wyższy taki etap, nazwijmy, one z reguły właśnie też z tej śmierci odwróconej wychodzą bardzo często, żeby przejść dalej, tak, czy sprosto i zanim się coś zakończy na plusie, tak, by wtedy musiałaby ta śmierć być, ale tutaj co innego ona oznacza. Natomiast przychodzi dla ludzi egzamin, często ludzie nie zdają tego egzaminu, tak? Jest jakaś na przykład, no już jesteśmy ułożeni, że tak tylko będzie. Chodzi też o zmianę jakiegoś po prostu tak zwanie zdania, życia też tak jakby przez jakiś czas w pewnym świecie i co to znaczy, tak? Pamięć jakąś z przeszłości, z bycia wcześniej, tak? Czy coś jest poważne, czy niepoważne, jak to teraz wygląda, jak się do mnie ma, tak? I wszystko, co jest związane z trójką monet, to jest taki przepis trochę, tak? To są jak zasady jakiegoś działania. One są określone i zamknięte przy trójce monet odwróconej, więc jest jakiś sprawdzian dla was. No już nauczyliście się coś zrobić inaczej. Już w czymś funkcjonujecie ze światem inaczej, tak? Czy sytuacja wydaje się jasna i oczywista, a tutaj trzeba będzie sprawdzić się, bo mogą wrócić sprawy z przeszłości i pewne takie jakby, no, konstrukty, które działają, tak, na was, wielowymiarowe i w różnych sytuacjach różnie zachować się emocjonalnie i uczuciowo. Czyli tak jakby te uczucia będą się po prostu jak taka wylewana woda, tak? Coś jak dolewacie, wylewacie, wysycha, tak? I zobaczyć, w jaki sposób coś wy się po prostu jakby poruszacie w obrębie odczuć i emocji. Mhm. Zobaczmy, na co powinniście cierpliwie poczekać. Tak, zanim przyjdą jakieś większe zmiany, te, których byście chcieli, zwłaszcza rycerz buławowy, to jest przełom, coś się dzieje szybko, ten wielki skok. Tutaj wy nie jesteście tak zwanie gotowi. Czasami w życiu ludzi pewne sprawy się przytrzymują, tak? Czy to jeśli chodzi o związki, czy to jeśli chodzi o pracę, czy o jakieś umiejętności, dlatego, że ludzie dzisiaj są bardzo mocno niecierpliwi. Dlatego nie bez kozery, ja tutaj na ten czas bardzo mocno chciałam uwypuklić właśnie na co szczególnie może nie uważać, ale tak jakby zachować nad czym czujność, tak? Czyli dzieje się ok, ale żeby czegoś w niuansach nie przebodźcowało, nie uaktywniło za bardzo i nie będzie wiadomo, co z tym zrobić. Jak też jednocześnie czwórka buław musi zmienić świadomość, tak? I czyli to jest ta energia, która mówi o tym, na co cierpliwie poczekać. Musi się domknąć się ze sprawdzianem pewnej postawy, z przekonaniem, tak? To jak czasami, jak czas narzeczeństwa musi się skończyć, albo już czas jakiegoś bycia razem, tak? O. Że coś już trzeba opowiedzieć, albo w jedną, albo w drugą stronę. Czwórka buław nie określa, w którą stronę. Musicie zobaczyć, czy chcecie czegoś, czy nie. Czy chcecie... Nie można być trochę w ciąży, tak? O. A sytuacja z tym, że póki kot jest w pudełku, to znaczy, że on żyje, to wymyślił po prostu ktoś może i w jakimś na jeden moment i na świadomość jakąś kwantową, wysoko wibracyjną, to może jest racja, ale tu na Ziemi, tak, w naszych rzeczywistych warunkach, w codzienności, tak, to wymyślił, to nie wziął świadomości, tak jakby tego przykładu pod uwagę wielowymiarowo tego, że hello, tutaj to tych facet czy kobieto, tak, być może nie mieliście kota w życiu, tak, bo to gdzieś tam może daleko to i zadziała na wysokich wibracjach, ale tu i teraz kota zamknąć w pudełku i póki on tam nie zaglądacie, to on żyje czy nie. Kto ma kotka, kochani moi? Dacie mu się tutaj kotka zamknąć w pudełeczko i nic nie będziecie wiedzieli, czy on żyje, czy nie? Być może, jak ja to mówię w innych przestrzeniach doświadczenia naszego, to tak, jest to piękna idea. Tak samo z wieloma sytuacjami w życiu jest tak, że jakaś idea bardzo duchowa, bardzo wzniosła nie działa tutaj, nie zadziała tutaj na ziemi, tak? On ile będzie chciał, to będzie posiedział, potem zacznie się wrzeszczeć, a nawet jak też na to nie zwrócimy i bo jesteśmy głusi, tak? Tak? Czy niesłyszący, jakby tego nie powiedzieć, tak? Czy zatkamy sobie uszki, to będziemy czuli. Potem już trzeba by zabrać sobie nos też, tak? Który będzie czuł, czy żyje, czy nie żyje, tak? I trzeba nabrać pewnej realności do warunków, tak? O. I tak też tutaj się dzieje. I musi się zamknąć wasza świadomość. I wracając jeszcze do tego, co powiedziałam, że wielu ludziom bardzo mocno się trzyma, tak? Dlatego, że teraz są czasy, jest stary jakiś program, na przykład rodowy, jest kwestia uczuciowa, nie puści nowego partnera, bo coś musi się zmienić, bo tak sobie założyłaś, założyłeś, tak? W tej po prostu opcji. Czy dotyczy każdej innej sfery życia, tak? Tutaj kwestia uczuciowa, tak jakby, no to taka jest najprostsza jako przykład, tak? Bo tutaj u strzelców raczej nie widać przykładu uczuciowego, tylko widać po prostu tak zwanie kwestię samej zmiany i żadna dziedzina życia tutaj aż tak za bardzo mocno się nie wybija, tak? To jest tylko kwestia ruszenia do przodu, ale też można ruszyć, nie zakładając, gdzie jedziecie, tak? Gdzie to ma wszystko się w jakiś tam sposób posunąć, tak? O.
Ewidentnie najmocniejsza karta jest tutaj, czyli w relacji z ludźmi, wyszło już pewne zamknięcie, poczucie bezpieczeństwa i czas na konfrontację, po jakby nauce pewnych reakcji i nowych reakcji ze światem i do świata. Tutaj mam przykład strzelca, tak, taki, gdzie umiejętność też pewna elastyczność. I chodzi tutaj też coś takiego, co mogę podpowiedzieć, mamy jakąś prawdę o sobie, tak? I zmieniamy się. I teraz tak, znam strzelca, który bardzo mocno zmienił się, pozdrawiam, bo na pewno będzie oglądać, tak? Ale też strzelca takiego, który zawsze wszystko i wszystkich jedną miarą tak jakby traktuje, wychodząc tak jakby z takiej miłości do drugiej osoby i do dzisiaj pamiętam, jak nie słuchając, tylko z miłością, z radością, z tym tak zwanie ktoś mówi, nie, ja tego nie jem, tak? Bo skórka ewidentnie, ja już wiem, że ona mi się przyklei, będzie strasznie. A co ty tam mówisz? A co ty tam po prostu tak zwanie wiesz? I ta osoba odmówiła, a potem słyszę, ona mnie na pewno nie lubi, tak? Rozumiecie, o co chodzi? Jest pewna taka jakby postawa. Jesteście w pewnej pewni swojej, otwarci na swoją osobowość, na swoją prawdę. Jesteście pomocni, dobrzy dla innych. Niemniej jednak jest ten punkt i różne strzelce są też, tak? Jest też ten punkt wyjścia do świata zewnętrznego. Aczkolwiek pewne różnice, jeśli chodzi strzelec w ogóle, obserwując tak jakby strzelca przez lata i rozmawiając nawet też z jednym strzelcem, nie wiem, czy mogę mówić, ale w zasadzie chyba tak. Chciałabym poprosić właśnie Magdę, żeby nagrała taki film, kiedy o różnicach w jednym znaku, tak? Czyli na Magda jest strzelec i jej mąż jest strzelec, tak? To są dwie różne bajki, tak? Magda jest strzelec i moja rodzona siostra też jest strzelec, tak? O. To są jakby znak, który jest najbardziej, o ile pewne energie mężczyzn, kobiet, czy też ludzi w jednym znaku mają pewne cechy bardzo podobne z pewnych dekad, na ile które się mieszczą w jakiejś dekadzie znaku, na tyle tutaj u strzelców jest po prostu wow, wielkie, tak? I ułożenie się. Także to jest tak jakby ta przestrzeń i ta różnica, tak jakbyście mieli cały zakres opcji tego strzelca tak jakby poznać, tak jakby te projekcje samych siebie, z czym wychodzicie, jak wyczuwacie świat i chyba mam wrażenie, że to nie chodzi o te projekcje, tak, tylko chodzi o tą plastyczność i zmianę ułożenia się do kontekstu, do sytuacji. I czasami jest coś takiego, że prawda o nas jest prawdą, jaką my jesteście, tylko do wyjścia do ludzi tutaj trzeba być troszeczkę plastycznym w reakcjach. I to nie jest zakłamanie, nie jest jakaś fałszywość. I wy musicie to zrozumieć, tak? O. Że pewna po prostu opcja, tutaj musicie być bardziej stanowczy troszkę, ale tak jakby to jest właśnie taka, właśnie te niuanse <laughs> cholerne w tym poziomie intencji, tak? O.
Że jestem ostrzejsza, czy jestem stanowcza, ale jestem nadal w tym poziomie, na tym poziomie uczuć i emocji i umiem dobrać do tego słowa. Potem jestem w tym stanie emocjonalnym, nadal chcę być sobą, ale inaczej muszę jakby przekazać. Przepraszam, może ja nie umiem tego dobrze wytłumaczyć, ale mam nadzieję, że mimo wszystko taką tą ideę tak jakby zrozumieliście, tak? O, uwaga na to, jakie co się mówi, tak? I na odbiory, na interakcje, jak ktoś mówi, jak wy na to w pewien sposób reagujecie, ale sprawdzian tego, bo myślę, że wiele strzelców możesz powiedzieć, ja już się zmieniłam w swoich reakcjach, w swojej gotowości zetknięcia się z różnymi sytuacjami, a tutaj jest, no to teraz sprawdzimy, tak, jak to będzie. Tak? Mogą wrócić pewne sprawy z przeszłości, czy sytuacje, tak, o kiedyś i wiele strzelców przyjdzie coś takiego, kurczę, a kiedyś bym tak i tak zareagowała, teraz reaguję tak, a kiedyś bym zrobił to i to, ale reaguję tak i tak. Co tutaj miałoby się naprawić jeszcze? Zobaczmy. Ewentualnie sprawdzić, czy się nie popsuło. Trójeczka mieczy. Ta trójeczka mieczy jest bardzo, bardzo podobna do energii karty trójki buławowej, tak? Albo ktoś się pomylił, albo to jest w ogóle tarot Lenormand, tak? Więc troszeczkę inaczej tutaj karty. Nie było gdzie tutaj, więc tutaj jest ta opcja, że ona albo skądś wróciła, albo nigdzie się nie wybiera. Powiedziałabym tak jakby przy tej tutaj tak jakby trójce mieczowej nic tak zwanie stałego. Sprawdzić ten miejsce i punkt, w którym się teraz jest. I trójka mieczowa do trójki denarowej, tak, odwróconej, czyli coś, co jest już zakończone, ułożone, trójka mieczy mówi jeszcze mogę zobaczyć, jaki mam z tego jakie są tego rezultaty. Mogę jeszcze chcieć do czegoś tak zwanie dołączyć, zobaczyć swoje, to, co jest najważniejsze, poszukać, skonsultować się z kimś z tym, co jest najważniejsze, tak? Czego tak naprawdę potrzebuję, ale może być też tak, że niektórzy z Was zechcą się z czegoś po prostu jakby wyrwać, wyciągnąć swój jakby wkład, swoje zaangażowanie z jakiejś dziedziny życia, z jakiejś odpowiedzieć, nie, to nie moja bajka, tu się nie zmieniłem, albo to, żeby tu się wpasować, przypiąć, przyszyć, tak, przyłożyć, razem ładnie wszystko skomponować, tak, żeby wszystko pasowało, tak, no to trzeba będzie tutaj jeszcze tak zwanie no, giermek monetowy. Ja mam wrażenie, że wszyscy teraz giermka monetowego przerabiają, doświadczają, też u wielu osób, jeśli ktoś zauważył, tak, pojawia się ten giermek monet, zwłaszcza tutaj tak zwanie odwrócony. Wyjście, skonfrontowanie się z tym, z czym ma się jakby do czynienia, tak? To jest tego pewna opcja bycia, dotykania czegoś, czy bycia, tak? Myślę, że to jest tutaj tak jakby bardzo ważne.
Co to jeszcze może oznaczać, tak? Umiejętność rozpoznania z tym i nie zakładania niczego z góry, tak? W tych okolicznościach, w tej sprawie, o, warto tu jeszcze zostać, to nic, że jest tak i tak. Tak? Nie, nie dam rady, nie dam rady, ale w tamtych innych okolicznościach dajesz radę, tak? Więc w tych też trzeba by tak zwanie dać radę. W ogóle piękny czas, bo mam wrażenie, że wam będzie troszeczkę, no bo to głównie będzie emocjonalnie, tak? O. Tutaj się tak jakby doświadczać zmiany, przemiany siebie, swoich reakcji, wytrwania w jakiejś niedogodności, tak? Wyjście z jakiejś sfery, wejście gdzieś po prostu troszeczkę indziej, tak? No zobaczmy. Podpowiedź od duszy. Co tu wam się pokaże? Wow! Zobaczcie. Zobaczcie na to, kochani moi, spójrzcie na to. Spójrzcie na to. To jakby właśnie ta synchronizacja tych półkul też mózgowych, można by powiedzieć, tak? Pewna konfrontacja, tak? Tu jest też tak jakby wzajemny wpływ, tak? No, hodowanie wspólnej roślinki, tak? Ale też ta świadomość pewnego rozdzielenia. To by była ta trójeczka mieczy, połączenia i rozdzielenia pewnej plastyczności, pewnych własnych oczekiwań we wspólnej bańce, tak? Wow, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Mhm. Muszę zobaczyć, czy to widać. Przepraszam, wstajemy. Zobaczcie. Czyli to wszystko to, co tutaj powiedziałam w zasadzie w tych kartach, czyli to jest czas na waszą konfrontację jakby z samym sobą, tak? I ze światem, ponieważ nie da się pewnych opcji zobaczyć bez tych ludzi, tak? Którzy przychodzą, a oni przyjdą ze śmierci odwróconej. Czyli przyjdą i wpuścić, zobaczyć ludzi zupełnie z innej przestrzeni, po zmianach, po przemianach, tak? O, takich, których w ogóle też nie poznajecie, albo w ogóle wymiana, nie wiem, ludzi, sytuacji, poglądów, cech samych siebie generalnie i własnych reakcji na to, tak? Czyli nie tyle ludzie, czy sytuacje, z którymi będziecie się stykali w listopadzie, a wasza wewnętrzna reakcja tak zwanie na to. I skupienie się nie na tym, co ten ktoś, tylko na tym, co wy w tym wypadku. Mhm. Kłaniam się pięknie i mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne.